Co to jest dobre towarzystwo? Dobre towarzystwo albo osoba o wysokich wibracjach. Wiele razy słyszałam ten termin osoba o wysokich wibracjach i na ogół jest to po prostu kojarzone z kimś, co ma jakieś po prostu specjalne po prostu moce, czy różne po prostu rzeczy. Generalnie osoba o wysokich wibracjach to jest osoba, która działa z uczuciem, która ma rzeczywisty rozwój duchowy, która praktykuje praktyki duchowe i działa na bazie tego, czyli kieruje się właśnie zasadami właśnie miłości, a nie zasadami arogancji czy egoizmu. W ten sposób nie tylko o tym mówi, ale też po prostu działa i zachowuje się w codziennym życiu w takiej... I to widać po prostu we współpracy, w pomocy. Są to osoby, które kierują się właśnie uczuciami, nie egoizmem, tylko właśnie uczuciami, dbaniem, troską o inne żywe istoty. Czyli to jest działanie na platformie po prostu miłości, która jest tak naprawdę esencją, po prostu podstawą w ogóle jakiegokolwiek rozwoju i dobrych cech, które możemy rozwijać w swoim życiu. Dziękuję.